Mordo.
Siema mordo. Siema mordeczko.
Siema, mordo. Siema, Dambeli.
Siema, siema, mają buntag.
Mayong butag, mayong udto.
Mają to.
Girls, welcome to my vlog. <laughs> What do you say? Maayong udto.
Maayong udto. Daghan kaayo ganahan ko Philippines.
Ready?
Yeah.
Go?
Yep. It's okay, it's okay.
<laughs> Style of a Filipino, guys. One for all, all for one. Okay guys, thank you for watching. Don't forget to like and share and subscribe. And you're not gonna miss the other for the future video.
Więc to jest nasze śniadanie. Jajka z wątróbką, z zupką z kurczaka, taką pikantną.
Hi guys, welcome back to my channel. For today's video, we're gonna go.
I mamy tu głównego bohatera dzisiejszego vloga. Zobaczcie, jaki fajny milusiński. Nią, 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 nią. Jak masz na imię? Ja jestem Damian. A, lizaj, lizaj, polizaj se polskiego palucha. Jak smakuje? O, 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 nie, ta się boi. He likes you. Okej, chodź tutaj, chodź tutaj. No, tutaj, chodź. I przy samej plaży jest, zobaczcie, to jest przy samej plaży. Zaraz tam pójdziemy i wam pokażę.
Smacznego.
Dziękuję. Nawzajem.
Dobrze.
Dobrze, dobrze. Bardzo dobre jedzenie.
Tak.
You know, bardzo dobre jedzenie?
No.
Very good food.
Tak.
Tak. Ten oto chłopaczek przysiadł się do nas do stolika. No i pogadałem sobie z nim chwilę po polsku, znaczy ja po polsku, on przytakiwał. Przyjazna rozmowa. No i pytam się go, czy jest głodny. On tak, no to dobra, no to wybierz sobie coś tutaj. Wybrał sobie, chciał soft drinka, proszę bardzo, nie ma problemu. Tak się poznaje przyjaciół na Filipinach. Yo, welcome in the vlog!
Trochę skrępowany. Tak więc dzień dobry, witam wszystkich w waszej ulubionej telenoweli wenezuelsko-brazylijskiej. A sorry, to nie ten serial, polsko-filipińskiej, tak. Piękne widoki wyglądają tak, że właśnie jest bardzo ładna rajska plaża przy tej restauracji. Nie ma to jak palmy i niebieska woda w raju. To jest po prostu najlepsza kombinacja, jaka może być. No i niebo jeszcze bezchmurne. A tutaj <laughs> mają piknik.
Hello girls, welcome to my vlog.
Specjalnie się zatrzymaliśmy, żeby wam pokazać bardzo ciekawy dom przy drodze.
So yummy also.
I thought it's a house.
So open.
Yeah, so nice. Mam nadzieję, że nie będę musiał zaraz wycofywać na wstecznym, żeby wrócić, bo tak już mi się zdarzało i nie jest to ani łatwe, ani przyjemne. No ale czego się nie robi dla pięknych widoków i dobrego. Ciekawy dom na drzewie, w sumie na dwóch drzewach. Z tej strony widać jedno drzewo, zobaczcie, jak jest wbudowane w konstrukcję domu. W sumie to jest na trzech drzewach, przepraszam. Nie, na więcej. Raz, dwa, trzy, cztery. Dom na czterech drzewach. Dla wszystkich panów inkasentów i elektryków i tych zainteresowanych takimi rzeczami tutaj liczniki. Na słupie drewnianym, ale liczniki już elektroniczne. Najbardziej chaotyczny purok, jaki widziałem w życiu. Jest tutaj wszystko, włącznie z dwoma kogutami. Wybraliśmy taką, no, małą górską dróżkę i okazuje się, że kończy się, jak się kończy? No, wjazdem na boisko do kosza.
No, there is for going out there.
A, okej, czyli trzeba tylko przejechać przez boisko. Tutaj jest kosz. I jest kontynuacja drogi. O, zobaczcie, jakie kurde mega fajne boisko do kosza mają.
Siema.
Przejeżdża się przez to boisko i jakby były tutaj rozgrywki NBA, no to sorry.
Here we are, we're going out. <laughs>
Jesteśmy dalej na głównej drodze. Turbo pięknie. Pranie się suszy. A dzień nawiązuje znajomości albo pyta się, co tu można ciekawego zobaczyć.
Here we go again to basketball court because we need to go pass through here before we're gonna go out from there, guys.
Kolejne zbiory ryżowe. Sezon chyba jest, bo wszędzie są te, pan przed chwilą tutaj grabił to. Tutaj mamy taki sweetaśny garaż na tricycle. Piękna sprawa. Niechcący przyjechaliśmy do fabryki piachu, czyli w sumie po polsku można by to nazwać żwirownią. Przypominają mi się rokitki spalona koło Legnicy. Ciekawe, czy da się to objechać jakoś.
What the F?
Hej, Jane też nagra.
Look at that. There.
Yeah. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy już nie jesteśmy na terenie tej fabryki, jak stąd wyjechać. Podejrzewam, że tutaj. O, patrzcie na tą koparę. Wow.
We're gonna go there.
Wait, I will ask you. Sorry, way out is there? To go out from here is there? Where? There? Have to go there? Wait.
Oh, shit. This is my first time. <laughs> Might be guessed, guys. I'm from Bohol, but this is my first time to go here. Oh my God. It's so scary.
Dojechaliśmy jakąś dziwną okrętką do bramy wjazdowej i wyjazdowej ze strażnikami, ale podejrzewam, że tutaj już jest wyjazd.
Hello, kuya. Excuse me, kanang magpagawas ani padulong?
Diretso kaning karsada, ma'am. Diretso highway na day.
Okay, thank you.
Tapon kaning suba, ma'am.
Salamat.
Salamat.
A tutaj jedzie ciężarówka, która nawadnia drogę. Ciekawe dlaczego. Kurde, nie wierzę, przejeżdżamy przez rzekę.
Oh my God. <laughs> Look at that, guys.
What the...
We are under this bridge.
Been feeling trapped down on the floor. I don't know what for. Feels like I'm gonna lose.
To idzie do załadowni w porcie i stamtąd statkiem to gdzieś Dalej wyworą.
Silence takes a hold. I can't let it go. Chin up, no one knows. But I won't let the stormy seas throw me in open water. Let me have my peace and leave me till tomorrow. Wind into my sail.
To już jest drugie boisko do kosza, przez które musimy przejechać, żeby móc być w stanie jechać dalej. Tutaj jest brama, przez którą zaraz przejdziemy. A tutaj spoczywa w spokoju pan. Nie odwiecznym, ale tymczasowym. Tak chciałem wam pokazać, w jak pięknych okolicznościach przyrody mają to boisko i grają sobie tutaj. Przejechaliśmy przez wąską bramę dopiero co, bardzo powoli. No i jesteśmy jakieś 10 metrów za tym boiskiem. Zobaczymy, co tam będzie dalej. Tutaj ładny bambusowy płot. Głównie problem z takimi drogami jest taki, że no czasami nie ma jak zawrócić. No. Tutaj akurat <laughs> muszę wyjść z auta, żeby zobaczyć, co tam jest dalej, bo widzę, że jest tam droga, ale lepiej się upewnić. Widok piękny. Postanowiłem nagrać. 30 peso za wjazd od osoby, 60 peso, czyli 5 zł za dwie osoby na basen, który zaraz zobaczycie.
We go bottoms up, we go all the way. When you're feeling down, push the pain away. We go bottoms up, we go all the way. And face another day.
Co ciekawe, te baseny są położone, tutaj w ogóle są dwa jeszcze puste, bez wody, przy samej rzece, zobaczcie. Też ładny kolor ma woda. Kto zgadnie, co to jest? Myślę, że wtajemniczeni ci, którzy byli na Filipinach lub oglądają ucieczkę od jakiegoś czasu, powinni zgadnąć bez problemu.
You can visit Philippines. <laughs> Welcome to Philippines. Okay.
That's all?
Yeah. Thank you so much.
What about the thumbnail? Do the post for the thumbnail.
What post?
I don't know. Improvise.
Smacznego.
Bongga.
Bongga.
Guys, please explain to me in the comments what is that about the balut that you like it, because I cannot understand it. It's not that I'm hating or something. Maybe I just don't understand. I tried few times and I never like it. It's basically like a worst version of egg. It's a little bit like an egg, but worse than egg, in my opinion. So I cannot understand the phenomenon of balut in Philippines. Please explain in the comments what is...
Thank you.
Thank you. So babe, what is the taste of that?
Good.
But what? Tastes like what?
But it's chewy.
Silly?
Chewy.
Chewy.
Yeah, chewy.
But what is the taste like what? Can you compare to...
Chicken.
Ah, like chicken. Because it's an egg, yeah? Okay. Okej, a Jane pierwszy raz będzie korzystać z karty do bankomatu. Tutaj ma oczywiście PIN, wszystkie papiery ze sobą. Okay, let's do this.
How?
You have to put inside the card.
And
Yeah, and enter. No, please cover your... No, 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 no. Your PIN. You have to put your PIN.
470.
Shut up, don't tell you. And what you want? Withdrawal, take the money.
And
Balance inquiry, fund transfer.
Withdrawal?
Yeah, withdrawal, you can.
Yes. And
How is it? Good?
Yeah.
<laughs> So good.
Not so hard.
<laughs> Let's go.
Now, Next.
A Jane nagrywa do vloga. A Jane nagrywa do vloga. Początek jutrzejszego. A tutaj jest impreza, jedna z trzech dzisiejszej nocy.
Happy Fiesta, Tagbilaran City! Are you ready?